Dzień dobry, dzisiaj przetestujemy kamerkę G T trzy. Weślemy do góry. Tak wygląda obraz tej kamery. Obróćmy. Teraz wciśniemy guziki góra-dół. Tak wygląda jeden stopień w górę. Tak wyglądają dwa stopnie w górę. Trzy i cztery. Dalej się już nie podnosi, więc opuszczamy. Tak wygląda obraz. Nagrywam jednocześnie konsolę tej aplikacji, jak i bezpośrednio na telefon. Nie ma innej opcji, żeby nagrywać. Jak widzicie, te kąty są niestety słabe, bo tutaj widzicie, że niewiele widać, a z kolei jeden stopień niżej to jest dosyć nisko. Obróćmy kamerę. To pole ma około stu siedemdziesięciu metrów długości, więc spróbujemy polecieć może daleko przed siebie. Jak widzicie, nachylenie drona powoduje e, zmianę kąta kamery. Też jej puszczam. To była maksymalna prędkość. I znowu maksymalnie do przodu wychylony drążek. I możemy obserwować mniej więcej, jak wygląda, jak wygląda ten obraz i jak wygląda jakość tej kamery. No nie jest tragicznie, ale z drugiej strony no to się oczywiście do niczego nie nadaje, żeby to komuś pokazać, ale na tym podglądzie sami możecie zobaczyć, że nawet coś, coś nie coś widać. Mamy linię kolejową. Zwróćmy się może w drugą stronę. Tak to wygląda. Nie wiem, sami wyciągnijcie wnioski jak chcecie. No ale oczywiście ten obraz z kamery no niespecjalnie się nadaje do czegokolwiek, w sensie wykorzystania nawet w internecie, bo jest straszne dżelo. Ale z drugiej strony w tej chwili przesuwam maksymalnie w lewo drona, widać jak się pochyla horyzont. Nie ma praktycznie, jest zerowy wiatr. I puszczam gałkę. No i teraz mamy tutaj bardzo ciekawą sytuację, bo dron jest niedaleko, a wygląda, jakbyśmy utracili wizję, a to jest może dwadzieścia metrów od nas. O, coś się ruszyło. Także no, sami widzicie, że to nie jest... Teraz cofamy go do tyłu. Jak widzicie, unosi się, unosi się ewidentnie horyzont.
Mamy i po puszczeniu, no buja się, ale z drugiej strony dron wisi w powietrzu bez żadnego problemu. Unieśmy go może jeszcze wyżej. No i nie wiem, no sami możecie ocenić, jak to wygląda. Myślę, że to jest około trzydziestu do czterdziestu metrów nad ziemią. Możemy obrócić, przesunąć go w lewo lekko. Nie wygląda to, szczerze mówiąc, najgorzej. Myślałem, że będzie wyglądać gorzej jak na drona za parę złotych. Oho, widzę, że mi dryfuje. Cały czas go chyba zdmuchuje wiatr. To już jest chyba dla niego za wysoko. O, i spada. Nie wiem, czy to bateria, czy, czy cokolwiek innego. A nie. Nie, nie może się podnieść nad ziemią, nie wiem z jakiegoś powodu. O, może zobaczymy pociąg. Tak wygląda jadący pociąg. E, także możecie zobaczyć, ile to mniej więcej ma klatek. Nie wiem, dlaczego dron zaczął spadać. Wyglądałoby, jakby utracił zasięg, a ten dron może był od nas dziesięć piętnaście metrów. Oho, zaczyna pikać. pięć minut trzydzieści dwa od początku nagrywania. Nie wiem ile od początku, kiedy się wzniósł, ale już widać, że e, obróćmy go jeszcze raz i cofnijmy. Słyszycie, jak pika, że już jest koniec baterii. No i mam problem go ściągnąć. Niby nie ma wiatru, a praktycznie nie chce się cofnąć do tyłu. No i spada jak kamień. I już uderzył w ziemię, aczkolwiek silniki chodzą. Także no tak widzicie, że wygląda, że wygląda dron. Nie wiem, czy się podobało, czy nie. Sami możecie ocenić. G T trzy za tam siedemdziesiąt złotych.